Poranny gość Radia Doxa.
Gościem Radia Doxa.
Dzień dobry.
I tak zaczęliśmy rozmowę przed anteną właśnie prezydent Opola Arkadiusz Wiśniewski. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry.
To pofantazjujmy. Opole 43 roku, 2043. Jakie ma być i w jakim momencie ma być?
No, oby nie było gorsze niż teraz. Tak myślę, chociaż oczywiście ambicje mamy, żeby było jeszcze lepsze.
Lepsze, czyli jakie?
Bardziej obywatelskie mamy 4 takie wpisane cele. Pozwolę sobie odczytać, żeby nie pomylić, bo to tak miasto obywatelskie, miasto inteligentne, miasto dostępne i bezpieczne. Szczególnie na ten element bezpieczeństwa zwracam uwagę. I przyjazna przestrzeń i środowisko.
No właśnie, bo to ja tylko dodam, bo tak zaczęliśmy, jakie ma być miasto w 43 roku, ale dlaczego o tym rozmawiamy?
To 4 takie priorytety w ramach... To jest wpisane w wizję. Tak.
Strategia rozwoju Opola do 43 roku, obecnie prace trwają, ta obecnie obowiązująca to jest strategia, która będzie obowiązywać do roku 2030, a na kolejnych 18 lat ma być nowy dokument, nad którym właśnie w tym momencie trwają prace. I pan powiedział o tych o wizji Opola i tak cofnęłam się do tej strategii obecnie obowiązującej.
Mhm.
Tam mamy tak: technologia, zieleń, środowisko, obywatel, nauka. A w tej nowej właściwie te trzony są te same.
Jest kontynuacja. Tak.
To znaczy, że nie mamy wskazać jakiejś nowej, konkretnej wizji, wokół której chcielibyśmy budować przyszłość miasta?
Myślę, że my jesteśmy pewnie konsekwentni w rozwoju, o którym mówimy, o tym, jaką mamy wizję miasta. Od tej strategii minęło w sumie niewiele lat, bo tak 6-7 lat. To, że w tej chwili budujemy strategię, to jest efekt innych dokumentów. Nie tego, że jesteśmy niezadowoleni, czy zdezaktualizowała się ta, którą mamy, tylko tego, że są inne dokumenty, plany główne, tak zwane, czy takie plany rozwoju miasta dotyczące przestrzeni, tak, do budowania strategii, więc myślę, że to nie jest tak, że my jesteśmy w takim punkcie, w którym trzeba było szarpać, zrywać tą strategię.
Które obligują nas do budowania nowego dokumentu.
Wręcz przeciwnie, tej mądrej kontynuacji trzeba, dlatego mówiłem, oby nie było gorzej, mówiąc choćby o tych kwestiach bezpieczeństwa, a z drugiej strony rzeczywiście patrząc, jak miasto się rozwija, czego mieszkańcy oczekują, to jesteśmy świadomi tego, jakie mają oczekiwania względem miasta, co trzeba jeszcze zrobić, gdzie trzeba coś zrobić.
Mhm.
Więc nie ma tutaj takiej potrzeby, moim zdaniem, takiego szarpnięcia, odwracania, ciągnięcia mocniej za lejce, odwracania Wisły kijem.
No nie, ale takim szarpnięciem, panie prezydencie, był ten 2016 rok, kiedy zaczęło się mówić o poszerzeniu granic Opola i ten 2017, kiedy cała ta idea została sfinalizowana. No i to był taki bodziec rozwojowy dla miasta i tego mi trochę brakuje, wskazania właśnie czegoś nowego, wokół czego moglibyśmy budować.
No to nie jest też może przedmiotem samego strategicznego dokumentu w tym sensie, że on jest bardzo ogólny, prawda? Natomiast rzeczywiście my żeśmy wtedy mówili o poszerzeniu granic miasta i mówiliśmy o tym, że Opole jest takim elementem zagrożonym, jeżeli chodzi o swój status regionalny, Że trzeba podjąć takie działania wtedy jak Wydział Medyczny. To się wszystko zadziało. Dzisiaj to reszta Polski walczy z depopulacją, martwi się ubywającą liczbą mieszkańców, tym co z nimi będzie. My płyniemy stabilną łodzią, płyniemy do przodu, myślę, że takim dynamicznym nurtem w dobrym kierunku, więc myślę, że tu nie ma co zawracać Wisły kijem, jeszcze raz powtórzę. Natomiast czy coś nowego? No strefa we Wrzoskach, wypełnienie jej, może jeszcze więcej ze środowiska akademickiego. Jeżeli chodzi o te sprawy obywatelskie, naprawdę w Opolu jest dobrze. Zawsze może być lepiej i trzeba szukać takich modeli, w których jest lepiej, takich rozwiązań, ale z drugiej strony myślę, że nawet wczoraj o tym rozmawiałem wczoraj z radnymi o projekcie, który w tej chwili jeszcze jest cały czas w konsultacjach, bo to ostatnie dni konsultacji tego dokumentu, że my tak naprawdę nie potrzebujemy czegoś super nowego, prawda? Że my raczej powinniśmy...
Ale nie potrzebujemy, dlatego że mamy takie przeświadczenie, że to, co mamy i to, na czym budujemy, jakby daje nam dobry kierunek rozwoju?
Myślę, że tak. Mamy niskie bezrobocie, mieszkania są na rynku, mamy dobrą jakość usług i medycznych, i oświatowych i teraz raczej trzeba to poprawiać, usprawniać, rozwijać. Mamy bardzo bogatą ofertę kulturalną w mieście. Teatry, amfiteatry, muzea w naprawdę dużej ilości, wiele wydarzeń, które się dzieją na rynku i nie tylko, wiele koncertów. Sportowo mamy bardzo bogatą ofertę, więc pytanie, czy potrzebujemy czegoś jeszcze więcej? Czy tak naprawdę może lepiej skorzystać już z tego, co mamy pełniej, mocniej, te atuty wykorzystać?
No to dobrze, ale to, czego potrzebujemy więcej? Potrzebujemy więcej mieszkańców, co skutkowałoby tym, że budowanych powinno być więcej mieszkań i tworzonych więcej miejsc pracy, bo jakby ta baza związana z pracą, mieszkaniami, to jest właśnie ta podstawa.
Tak. Tak. To jest stały fundament, tak. Stały fundament samorządu, praca, mieszkańcy, kwalifikacje tych mieszkańców i to są takie elementy, w których, tak jak mówię, nie trzeba już robić rewolucyjnych zmian, trzeba myśleć o usprawnieniu tego, co jest skorzystaniu, poprawieniu jeszcze dostępu do takiej praktycznej nauki zawodu, na przykład to, co robimy w ramach naszych BCU, czyli branżowych centrów doskonałości, czy to, co się dzieje na uczelni, jest Wydział Medyczny, Wydział Prawa, fakultety językowe, inżynieryjne.
No tak, ale był właśnie, kiedy był moment związany z tym, że tak bardzo brakowało i nadal, umówmy się, brakuje lekarzy, no to wtedy idea powstania Wydziału Lekarskiego, Opole, wtedy pamiętam, był taki moment, kiedy dedykowało mieszkania właśnie medykom, czy nie wiem, wokół tego jakiejś idei nie powinno się pojawić, nie wiem, mieszkania dla inżynierów, dla fachowców, dla jakiejś wąskiej grupy.
Mhm. Tak. Ale jest już lepiej, bez dwóch zdań. My mamy mieszkania dla specjalistów, mamy, korzystamy z tego i będziemy budować kolejne. To rozwiązanie się sprawdza w Opolu, więc taki model mamy. Mamy też mieszkania dla seniorów w ramach naszego TBS-u, mamy mieszkania dla młodych, te, które się w tej chwili nawet na Wrocławskiej budują. Myślę, że to, co pani powiedziała, prawda, że jest jeszcze czas na rozwój infrastruktury, mówimy o tym moście przez Odrę, prawda? Są jeszcze takie elementy, których w Opolu nie brak, których brak, przepraszam, aquapark, które by troszeczkę podniosły tą jakość życia.
No bo, panie prezydencie, ja pozwolę sobie, bo sięgnęłam do analizy SWOT, która była wykonywana w ramach tej obecnie obowiązującej strategii, czyli tej, która do 2030 roku obowiązuje.
Mhm. Tak. Czyli wszyscy podpieramy się ściągami.
Tak, tak.
<laughs>
Traktujemy to jako element dobrego przygotowania do rozmowy, panie prezydencie.
Tak jest. <laughs>
I wśród słabych stron miasta kwestia przejazdu pomiędzy prawą a lewą stroną Opola, czyli most przez Odrę.
Most przez Odrę, tak. Tak.
I to jest kwestia dalej nierozwiązana, więc nadal wskazywana jako słabe strony Opola.
Mhm. To prawda.
Do tego kwestia stanu dróg, chodników, ścieżek rowerowych, choć zakładam, że sukcesywnie to są inwestycje w mieście realizowane.
Tak, i to nie są takie fundamentalne sprawy, prawda? Proszę zwrócić uwagę, że tak, jest.
Powietrze, kolejna wskazana wśród słabych stron. Jeszcze na zagrożenia chciałam zwrócić uwagę, bo tutaj jest wskazana utrata statusu miasta wojewódzkiego.
Mhm.
No, co jakiś czas ten temat wraca, związany z tym, że województwo opolskie jest najmniejszym regionem, więc no jest to jakieś zagrożenie, które co jakiś czas nawet w tej dyskusji również wraca.
Wraca. I o tym też rozmawialiśmy wczoraj z radnymi, że też potrzebna jest nam taka strategia rozwoju województwa, która zintegruje wokół Opola te ośrodki, które są powiatowe. Mam tu na myśli choćby brak pociągu do Namysłowa, tak wymieniając pewne elementy. To nie chodzi o to, żebym ja przerzucał gdzieś kamyczek gdzieś do jakiegoś innego samorządu i mówił, że nie ma, tylko Opole jest stolicą regionu i w związku z tym, że jest stolicą regionu,
Czyli ma być to regionotwórcze, mówiąc kolokwialnie, tak?
to też trzeba skorzystać z tego, co się w Opolu dzieje, dać możliwość korzystania tego innym mieszkańcom, z kolei Opolan zaprosić może w tamte miejsca, więc to jest jakby troszeczkę inny temat. Natomiast, tak jak pani zauważyła, mówiąc o tych słabych, mocnych stronach, to nie są rzeczy fundamentalne, prawda? Jakość życia w Opolu jest dobra, może być lepsza, dlatego potrzeba jeszcze troszeczkę więcej pracodawców, trzeba zadbać o taką infrastrukturę codziennego użytku, jak te chodniki, tak jak pani mówiła, dojazdy do pracy, do domu.
No bo mieszkańcy niejednokrotnie wskazują na to, że robimy duże przedsięwzięcia związane z centrami przesiadkowymi, z budową dużej infrastruktury, estakady, przebudowa dużych rond i tak dalej.
Tak.
Natomiast brakuje inwestycji, czy mniej jest tych inwestycji drobniejszych, ale takich, z których na co dzień mieszkańcy korzystają, czyli ta przysłowiowa droga dojazdowa do posesji czy chodników w tych dzielnicach na przykład bardziej peryferyjnych.
Tak, rzeczywiście w ostatnich latach sporo było dużych inwestycji, a też wynikało z dostępności pieniędzy, które na przykład były na takie inwestycje i w związku z tym kumulowaliśmy swoją uwagę właśnie w tamtym punkcie, żeby wykorzystać pieniądze, wykorzystać ten efekt, bo potem to nie wróci. Nie będzie już takiej okazji. My wymieniliśmy prawie 90 autobusów w MZK, prawda? Mamy nowoczesne, nowe autobusy. Mówiła pani o centrach przesiadkowych, zbudowaliśmy dużo miejsc parkingowych w ścisłym centrum Opola też, co ułatwia dostęp do miasta. Zbudowaliśmy nowy park cały, więc tak patrząc historycznie na to, co się w mieście działo, były duże, ambitne inwestycje, one przyciągały swoją uwagę. Jest takich drobnych spraw, które gdzieś tam umykały i w tej chwili to nadganiamy. I oczywiście, jeżeli w kolejnych latach zmienią się też pewne reguły dotyczące Opola. Mam tu na myśli choćby te pieniądze na obwodnicę albo te pieniądze na drogi lokalne, bo Opole wciąż jest wykluczone z ubiegania się o pieniądze lokalne. Jesteśmy jedynym samorządem, tak, jesteśmy jedynym samorządem w województwie, nie wiem czemu, więc
Z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Więc to by nam dało też szansę na uzupełnienie tych rzeczy. Natomiast z rozmów z mieszkańcami, bo takie konsultacje też się odbywały, przedstawienie tego, co jest zapisane,
Na co wskazywali mieszkańcy? Oni jakby wpisują się w ten projekt strategii, czy wskazują na zupełnie inne jeszcze kwestie?
to są bardziej takie operacyjne rzeczy. Nie wywołuje to, co przedstawialiśmy, nie wywołuje kontrowersji.
Mhm.
Wręcz przeciwnie, jest to efektem pracy całych zespołów powołanych, takich, to się nazywa roboczo, tak brzmi, jakby tam rzeczywiście tony węgla przerzucano, ale roboczych takiej pracy intelektualnej zespołów, gdzie podsumowywaliśmy, dzieliliśmy się tymi dobrymi, złymi stronami, brakami, wzajemnym takim swoim pomysłem na Opole i z tego powstał dokument, który przedstawialiśmy mieszkańcom, czy tym członkom tych zespołów w zeszłym tygodniu. Finalnie strategia trafi do radnych w październiku. Oni będą ją przyjmować. I jak na razie, tak jak mówię, jest zgoda co do kontynuacji pewnego kształtu funkcjonowania miasta Opola.
Mhm. Ale jeszcze jest jedna kwestia dotycząca bezpieczeństwa, bo myślę sobie, że ta perspektywa do 2043 roku wiele może się jeszcze zdarzyć, wiele niespodziewanego również, ale nawet na te niespodziewane rzeczy można w jakimś stopniu się przyszykować. No i kwestie bezpieczeństwa odmieniane przez wszystkie przypadki są tutaj kluczowe. Wiemy, że będą pieniądze, czy są już właściwie pieniądze na tematy związane z bezpieczeństwem w ramach ustawy o ochronie i obronie ludności cywilnej, ale teraz może tutaj jest największe wyzwanie dla Opola, to znaczy, żeby Opole, mówiąc krótko, było bezpiecznym miastem, bezpiecznym, czyli na przykład w tym rozumieniu, żeby budować tą tak zwaną infrastrukturę podwójnego zastosowania na czas pokoju i na ewentualny czas zagrożenia, czas wojenny.
Tak, i o tym myślimy. Też będziemy takich projektów szukać, rozmawiać przy okazji budżetu na przyszły rok, bo na pewno jest takie oczekiwanie, pytanie mieszkańców. Oczywiście to nie jest zadanie tylko i wyłącznie miasta. Wiele rzeczy można było zrobić prostymi zmianami ustawowymi, to się w tej chwili gdzieś tam dzieje, czyli przy budowie tych nowych mieszkań można było pomyśleć o tym, żeby te parkingi były jednocześnie schronami, żeby spełniały pewne standardy.
Mhm.
Więc myślę, że jest to temat, który będzie się rozwijał w następnych latach.
Ale mamy jakieś konkretne pomysły związane z tym na przykład, znaczy schrony to już jest daleko idąca inwestycja, której się nie robi na już, tylko to pewnie najpierw kwestie projektowe, pozyskania pieniędzy i tak dalej, ale czy mamy właśnie jakieś takie pomysły, o których już rozmawiacie?
Mnóstwo, tylko... Tak. Tak. Tak, oczywiście mamy takie pomysły, natomiast nie chcę też wyprzedzać pewnych faktów. Na pewno też pieniędzy, które są zapowiadane w tym takim worku ogólnopolskim, jest zbyt mało, więc to nie starczy na wszystko.
Mhm.
Mówi się o szkołach, pierwszych szkołach, które gdzieś mogłyby mieć zamienione piwnice na schrony dostosowywane, bo one kiedyś już w taki sposób w części szkół były budowane, więc jest to strategia, która, jeżeli chodzi o to dostosowanie się do bezpieczeństwa i budowę takiej infrastruktury podwójnego przeznaczenia, tak jak pani mówiła, jest to strategia, która musi być rozłożona na wiele lat, musi być przemyślana. Więc rzeczywiście podglądamy choćby takie rozwiązania jak w Finlandii, gdzie schrony są jednocześnie parkingami. Mogę sobie wyobrazić pod rynkiem parking.
Podziemne miasta całe, panie prezydencie, są budowane.
Tak, dokładnie, dokładnie. Więc to jest, chociaż tam też z innych względów, też ze względów klimatycznych, prawda, bo tam się po prostu nie da wytrzymać przez część roku na zewnątrz, a A dlatego ludzie chodzą po tych podziemnych korytarzach. Natomiast u nas, patrząc przez pryzmat bezpieczeństwa, warto o takiej infrastrukturze myśleć i tak jak mówię, nie jesteśmy z tym z tyłu.
To jeszcze tylko dodam, że mieszkańcy będą mieli szansę także porozmawiać o strategii i dołożyć swoje cegiełki jutro na Placu Wolności od godziny 14 do 18. Fundacja GECO, która również włącza się w pracę nad budową strategii, nad tworzeniem strategii, będzie takie konsultacje z mieszkańcami organizować. A dzisiaj o szczegółach na razie jeszcze tego planu, strategii, który jest w tej wersji roboczej, ale wejdzie w życie pod koniec tego roku, zostanie zatwierdzony przez radnych, mówił prezydent Opola Arkadiusz Wiśniewski. Dziękuję, panie prezydencie, za rozmowę.
Dziękuję.
Poranny gość.